Historii. Ten szpital ma już pięćdziesiąt lat. Ten szpital na dzień dzisiejszy zachowuje płynność finansową. Na dzień dzisiejszy odpowiada wszelkim standardom, które są nałożone przepisami zdrowotnymi, sanitarnymi. Natomiast opracowany został już akt prawny, który miał wejść w życie pierwszego stycznia dwa tysiące siedemnastego roku, a wejdzie w życie no, rok później, czyli w dwa tysiące osiemnastym roku, dotyczący standaryzacji szpitala, czyli opracowania nowych jakichś takich parametrów, tak to nazwijmy, które muszą być spełnione, żeby ten szpital mógł uzyskać kontrakt z Narodowego Funduszu Zdrowia. No nie muszę chyba Państwu mówić, że głównym źródłem jakby przychodu dla szpitala jest kontrakt z Narodowym Funduszem Zdrowia. Ten szpital pięćdziesiąt lat temu budowany spełniał wszelkie standardy. Myślę, że nawet wybiegał trochę jakby głębiej niż cywilizacja tamtych lat. I gdybyśmy wró- spróbowali wrócić tak trochę myślami do, do tamtych czasów, to przecież no, nie oszukujmy się, wielu pacjentów w swoich domostwach, w swoim domu właśnie do wychodka chodziło gdzieś na podwórze. A w szpitalu na każdym oddziale był zlokalizowany węzeł sanitarny, czyli jakaś ubikacja, jakaś łazienka. I pytanie takie, czy to, że teraz w dwudziestym pierwszym wieku w standardzie ma być tak, że w każdej sali, na której leżą pacjenci, ma funkcjonować prysznic, umywalka i ubikacja, jest tak wielką fanaberią, czy tam nie wiadomo jakim wymysłem, no, nielogicznym z punktu widzenia organizacyjnego i finansowego? No na pewno nie. Czy to, że w tej chwili wymogi jakby opieki nad pacjentem są takie, że personel ma dojść, ma mieć możliwość dojścia do łóżka pacjenta z trzech stron, jest wielką jakąś fanaberią? Nie, jest pewną normalnością, która pozwoli w sposób no, jak najbardziej efektywny zająć się tym pacjentem, udzielić mu normalnych świadczeń zdrowotnych. I weźmy pod uwagę taką sytuację, że dzisiaj, jeżeli mamy salę, na której, no strzelam, jest usytuowanych sześć łóżek i leży tam sześciu pacjentów i tylko wprowadzimy te, ten standard, o którym powiedziałem przed chwilą, czyli zabierzemy kawałek z tego pomieszczenia, bo tam będzie węzeł sanitarny i odsuniemy łóżka z narożników pokoja, pokoi, No to z tej sali sześcioosobowej pewno zrobi się sala trzyosobowa. Nie? A istotą całej jakby całego przedsięwzięcia polegającego na modernizacji szpitala jest jakby zachowanie status quo, czyli tej samej liczby łóżek, tej, te, tego samego rodzaju świadczeń, tyle tylko, że w warunkach właśnie tych nowych standardów, które nałożył minister zdrowia i które będą obowiązywać już za dwa lata. Powszechnie mówi się o tym, że to blok operacyjny nie odpowiada standardom i, i w zasadzie mówi się o tym, że trzeba wybudować nowy blok. I, i to jest prawda, tylko że to jest jakby połowa tej wiedzy, którą wszyscy powinniśmy mieć, bo jakkolwiek z sali można wygospodarować mniejszą salę i nadal będą tam leżeć pacjenci, tak z bloku operacyjnego, który nawet co do wysokości, co do ciągów komunikacyjnych, no, nie spełnia i spełniać nie będzie tych, tych nowych standardów, to tutaj nic się nie da zrobić. W związku z powyższym, proszę Państwa, zachodzi konieczność rozbudowy. Czy to nam się podoba, czy nie, żeby w Słupcy, w powiecie słupeckim funkcjonował dalej szpital, musimy go rozbudować. Nie ma innej opcji. Nie ma technicznej możliwości w tej kubaturze, która jest, nadal prowadzić szpital i żeby on mógł świadczyć te usługi zdrowotne w takim samym zakresie.